Gdzie ja w ogóle jestem? Jestem w ogóle totalnie poza mapą. Ja widzę stąd wszystko. A, okej, z tym może być problem. Jest problem, nie mogę zejść na dół, jestem ponad mapą. O mój Boże, jestem poza mapą!
O Boże. Czemu cię nie wstrzeliłeś?
Wskrzesiłem się i jestem poza mapą. Leci, leci, leci. Ble, do wody i... I kolejny leci.
Nagrywasz to?
Znika, no. O, leci trzeci. Tak ciągle lecą. To są te statki, które my odlatujemy. Po prostu leci i... Wpada do wody i... O mój Boże, ale bugi. Dobrze, dobrze, to jest beta dopiero. Czemu jestem ciągle w grze? What is going on?
O, nie ma cię w ogóle.
Jestem ciągle w grze, tak jakby.
Wyproszę. O, mogę dołączyć do twojej sesji, fajnie.
No, skończyła mi się amunicja.
Sam tam jesteś?
Nie jestem w grze, tylko wszyscy są zbugowani, tańczą i nic nie robią. Ja mam nieskończoność życia, oni mają nieskończoność amunicji i strzelają w coś tam w ścianę.
<laughs>
Ale to nic nowego. Bugi w tej grze to nic nowego. He's dead. Du, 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 du. Moje ręce są jakieś połamane też. Ej, widzę moje ostrza, które aż używa do zabijania. Ciekawe, czy wrogowie mnie widzą. O, widzą mnie. Ale mam god mode. Uuu, i ślizg. Nieskończony ślizg. Mogę przyspieszać, zwalniać. Okej. Tam... Nie mogę dojść, jest taki problem. Jakby to powiedzieć, moja postać utrzymuje się ciągle na tym samym poziomie wysokości.
To chodź do mnie.
Ej, tu moje klony stoją. Zostawcie moje klony.
Chodź. Stój.
Ej, nie mogę zejść na dół.
Jesteś za blisko.
Okej.
Jesteś trochę dalej. I co teraz?
Yeah! Yeah! Nie, nie. Dam radę podjechać spokojnie.
Chodź tutaj pociągu.
<laughs> Fajnie, mogę tak jeździć.
Możesz przestać. Chodź tu.
<laughs> Ale o to chodzi, że nigdy się nie kończy.
Najgorzej przybity żołnierz ever. Gdzie on idzie? Weź wejdź z niego. A, co on robi w ogóle? Go! Ja mam osłonę, fajnie. A?
Wow, co to było?
What the fuck? Jakiegoś Godbola, nie?
Jest...
No, the fuck?
Ręka mu odpadła.
<laughs> Właśnie widzę, że ma... Nie, on też jest bardzo... O, fuck! Nie! Żartowałem! <laughs>
These are high-value targets. Their capture is crucial. Mission complete. The captive has been
I co?
No, okej. <laughs>
Tepnij się do mnie. Tylko nie mów, że nie wziąłeś swojego tepania.
Nie.
Dobra, gdzie jesteś? Czekaj.
Jestem w tronie. O mój Boże, niewiele. O, okej, to może być problem, bo teraz jestem w jakiejś dziwnej strefie, że nie mogę wyjść totalnie. Jest jakby sufit tu był. Chociaż może.
O, już mogę normalnie.
Wow! Tepnąłeś mnie czy coś?
Nie, spadłem po prostu.
No spadłeś i mnie też cofnąłeś.
Chciałem zobaczyć, czy What?
Wow, co?
<laughs> Co on zrobił? Od ściany się tepnął?
Cofnąłeś się?
<laughs> 2 sekundy do końca.
Wow, kto tak strzela?
Nie słyszę cię. Jesteś?
No!
To był jakiś bóg, bo nie miałby tyle amunicji.
Ja go zabiłem! <laughs> To może być problem. Nie, jego ciało znikło! Niedobrze. Wow, matko, co się stało z ciałem? O matko! Uhuhu. Dancing, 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 dancing.
Nie wiem, jak mam zejść.
Zabawnie to wygląda, muszę ci <laughs> powiedzieć. Uuu, Loki se tam biega. Nie spadnie z tego. Piła! <laughs> O mój Boże, to jest tak zbugowane. Hoha, i teraz mogę wszędzie skakać, znikać, robić wszystko. Mogę być totalnie poza mapą. Wow, okej, mapa mi wariuje. Yo! Ustawię ci się tak, żebyś nie spadł. I teraz możesz tam przez to białe przejść i biegać tam.
Wow, oczywiście.
<laughs> Yo.
Gdzie ty jesteś?
Nad tobą. <laughs> Winda pojechała.
Chciałeś cię szybko tepnąć do siebie. <laughs> Beka.
To odpali windę teraz. O, co ty robisz?
The hell?
A, wow! Winda mnie zmiażdżyła.
30-second warning. Life support online.
Ej, chodź tu.
<laughs> Co ta postać robi?
Przestań, co ty robisz? Chodź tu, przestań. <laughs> Co ty robisz?
Co?
Boże, jak zasuwałeś tymi nogami, Boże. A, fuck! A! A! A, nie spadłem pod windę. Okej. Fuck.
Ja jestem pod windą.
Lepiej nie skocz na... A, nie spadł! Jak ja spadłem? Hej. O. What the hell? A, pomóż mi! <laughs> A, okej. Ciekawe, co będzie robił. Powiedz mi wszystko, co wiesz.
Chcesz sobie pobiegać po tym?
O, fuck. Żegnaj! Widzę tylko światło. Pa, pa. Nie serio widzę tylko światło.
Jak ty to zrobiłeś?
Nie mam pojęcia, bo zaraz umrę.
Bo ja mogę tylko z drugiej strony.
Wow! Przeżyłem! Robiąc ślizg możesz... Wow! <laughs> Wow! Ej, zaskoczyłem i... Oh my god, gdzie ja jestem? Hej, jestem w tym reaktorze. Na jego szczycie przynajmniej.
Nie wiem, tak po prostu biegłem tu i tak, tak i tak i o, jestem tu.
The fuck?
Też ci głowa tam gdzieś wpada w to?
Nie, ale na pewno skaczę jak szalony teraz. <laughs> Utknąłem!
What?
Utknąłem w tej pozycji. Okej, dobra, wylądowałem.
What? Bo ty można biegać.
Wow, <laughs> jasno się zrobiło. Wow, moja broń nagle dostała efekty swoje. Wow.
Gdzie jesteś?
Hej, przedostałem się i straciłem wszystkie bronie i włosy. Widzę tylko nasze do... O, widzę już rzeczy. O, wow, w suficie chodzę.
Gdzie? O!
Przejść trochę dalej.
<laughs> Ty! Samobój jest. O, rzeczywiście, jak będziesz wolniejszy, to...
Nie, nie chcę, nie, nie.
A, fuck!
A? <laughs> Spadłeś?
Spadłem. No.
Nie, przyjacielu. Tak jakoś... O, podskoczyłem i...
Gdzieś ciasno tu trochę. A, shit. Hej.
Co? O, jestem. O, okej.
Yo. <laughs> Właśnie tu. O, shit.
O, to spadnie?
<laughs> Dobrze, że za mnie to za to. A! No! Nie, <laughs> ja nie spadłem, ale utknąłem w ścianie. Stupid elevator. Wow, what the fuck?
What the?
A! No, Warframe, nie, proszę, nie, wyrzucił mnie, nie.
Umarłeś?
Wyrzucił mnie przez update.
What? Czemu mi się tarcza ładuje? To tarczę straciłem przez to, że wyszedłeś.
Spoko. <laughs>